Wprawdzie nie tak strasznie wcześnie jak w przypadku pani Hanny Zanowskiej, ale również z samego rana jesteśmy na Piotrkowskiej 133, żeby pokazać Wam dzień z życia kolejnego kandydata. Dzisiaj Włodzimierz Tomaszewski. Jest zimno, pada, zapowiada się naprawdę ciężki dzień, a jak to będzie wyglądało, zobaczycie sami.
Ja bym poprosił Ekspres, Dziennik, Gazetę Wyborczą i Fakt.
Tak, już otworzyłam.
Po planie zajęć na dzisiaj nie trudno zorientować się, że do wyborów zostały już tylko 4 dni. Teraz prezydent sam odpowiada na pytania przesłane przez Gazetę Wyborczą, a później mamy tak wyjazd na rynek w Łodzi busem, później udajemy się pod Atlas Areny, gdzie odbędzie się konferencja prasowa, potem znowu spotkanie z mieszkańcami, następnie Łódzki Dom Kultury, Forum Łódzkiego Uwarunkowania Funkcjonowania i Rozwoju Miasta i Regionu, czyli jakieś spotkanie takie gospodarcze, następnie debata na temat biedy w Łodzi, a potem jeszcze spotkanie z ambasadorem Japonii, wizyta w Muzeum Etnograficznym, a na podsumowanie dnia spotkanie ogólne komitetu. A wyjątkowo pracowity dzień, ale nie ma się czemu dziwić. 4 dni do wyborów, wszystko jeszcze może się zdarzyć. Te 4 dni mogą zadecydować o tym, kto znajdzie się w drugiej turze.
Nadia, macie jeszcze gazety? Dużo? Dużo. A cukierki? No to nie wiem, chodź zobacz, czy coś chcesz wziąć, czy nie.
Zbieramy rzeczy. No biorę cztery.
Dwie, tak? Zejdziesz po cukierki? No to dobrze.
Wejdę. Tam mi brakło tych ulotek już to.
Dobrze, dobrze.
Zaraz.
Dziewczyny, zakładamy kurtki. Ja jakąś dużą, bo jestem duża. Jedną dużą, wszystkie takie same. Wszystkie kurtki największe.
Pytanie, czy pan może krówki, czy to?
Czy możemy zrobić tak, że pan prezydent będzie niósł krówki, a dziewczyna jedna będzie rozdawał ulotki?
Ale się rozsypał. Dzień dobry. Chodzi pan z nami czy nie? To idziemy. Idziemy do środka. Do zobaczenia w takim razie. Proszę bardzo. Dziękuję. I może ulotkę. Bardzo proszę. Proszę bardzo. Jeszcze taka ulotka. Proszę bardzo. Jeszcze tutaj dla...
Nie obiecuję.
Chociaż trochę osłodzimy się.
Kandydat na prezydenta pan Włodzimierz Tomaszewski spełnia wszystkie postulaty, wszystkie obietnice, które
Jeszcze tam dla pani. Może, może. Proszę, proszę. Proszę bardzo.
Proszę pana, tysiące będzie za panem głosować. Jestem ojcem córki, mi się nie za ważna wielka filozofia to. Proszę pana, no.
Zgadza się, że tego personelu więcej.
No właśnie, no właśnie. Więc nauczyciel po biologii, czy nie mógł w jakimś przeszkoleniu półrocznym, czy jakimś, że mógł pracować?
Zgadzam się. Zgadzam się.
I panie prezydencie, ile by było, proszę pana, nauczycieli?
Nie jednakowo, tylko tak jakoś tak różnie. Jeden taką zawyżoną ma. Te, co my mamy własnościowe.
Wie pani, ja wiem, tylko że przez kilka lat
Za nami, a właściwie za kandydatem na prezydenta, spotkanie z mieszkańcami na, jak było widać, bardzo przyjaznym gruncie na Placu Barlickiego, a teraz kolejne spotkanie, można powiedzieć, u siebie. Jedziemy pod łódzką Atlas Arenę, gdzie odbędzie się konferencja prasowa.
Paweł, powiedz coś.
W tej kampanii wyborczej kandydaci bardzo chętnie zapraszają nas na konferencje prasowe, które odbywają się na świeżym powietrzu i bardzo dobrze, bo to bardzo fajnie wygląda w obrazku. Z tym, że marzniemy my, marzniemy oni. Myślę, że przydałby się jakiś taki wspólny projekt środowiska dziennikarskiego i świata polityki i taka prośba, aby wybory przenieść jednak na wiosnę.
Mam nadzieję, że doczekamy się nie obrażać światowych agencji koncertowych, tylko dobrze z nimi współpracować. Herbatę trzeba trzymać, bo jak ruszymy, ja na razie dziękuję, bo muszę zadzwonić.
Ludzie przychodzą do mnie i mówią.
Jeszcze takie rozwiązania.
Nie chcę. Nie? Trudno. Ale to trzeba pamiętać o tym, że to dobrze zalepia. Młoda para tutaj, młodej parze. Proszę bardzo.
No, młodej nie, ale dziękuję.
Ja to bym się cieszył, jakby mi dali cukierka.
Że za cukierka?
Nie, nie, nie.
Hańba! Dzień dobry. A jak to się się szykuje na wybory?
Wszystkiego dobrego.
Dziękuję bardzo.
A, ode mnie to pani weźmie. Wszystkiego dobrego.
Tomaszewskiego, żeby pan zapamiętał.
Tak, no właśnie.
On tu jest, o.
Właśnie widzę.
Trzymajmy nasze miasto z dala od partyjniactwa. Dlatego
Ale jaka będzie gwarancja, że będzie tak wesoło i tak serdecznie i tak przyjemnie, no bo dzisiaj jest pięknie. Reklama jest piękna.
Partyjne miasto.
Ale to my sobie odbierzemy
Panowie coś tam robią chyba.
Prędzej czy później musiało się to tak skończyć. Dwie debaty w tym samym miejscu, prawie w tym samym czasie. Można się w tym trochę pogubić, ta chyba na tematy gospodarcze.
I na dobrą sprawę nikt nie rozumie, co i kierowało poprzedniego prezesa, by zakupywał.
Tylko ja bym chciał w końcu możliwości, żeby podbudowę jednego festiwalu, nawet tego, z takim projektem Franka Gehry'ego.
Ja tylko mówię o tym, że prosiłbym o to, żeby mówić o realiach, a nie wprowadzać demagogii, która jest kompletnie niepotrzebna. Chcielibyśmy jakieś kwiatki kupić.
Bardzo proszę. A dzień dobry.
Witam, witam, dzień dobry, dzień dobry. Trochę żółtych i trochę czerwonych.
To bardzo proszę.
Dobra, nie, bo dwie takie będzie czerwone, tak?
Te będą bardziej pasowały główkami. O.
Dobra. Wszystkiego dobrego. Do widzenia.
Dziękuję.
Praca jeszcze raz praca, żeby była także coraz lepiej płatna, ale żeby w ogóle była, więc to jest pierwszy element, szukać, znaleźć miejsca pracy. Zapraszamy. Już zaczynamy, tak?
Wspólnota Łódzka, LPR. Pan Włodzimierz Tomaszewski, do niedawna wiceprezydent Łodzi.
Natomiast jednocześnie chciałbym przeprosić, ponieważ ja, tak jak każdy z nas, jest gdzieś tam wywoływany, jest dzisiaj ambasador Japonii i za jakieś kilka minut będę musiał wyjść, ale będę tak, jak się tylko da. Natomiast nie chciałbym z paniami dzielić biedy, ale raczej dzielić się bogactwem wiedzy. W związku z czym wierzę, że nawet jeżeli nie uda się tego przekazać w tej chwili, to będą inne sposoby, żeby również z tymi informacjami i projektami się wspólnie podzielić.
Z jednej konferencji na drugą konferencję, w międzyczasie kwiaciarnia, a już za chwilę spotkanie z ambasadorem Japonii. No, to się naprawdę nazywa intensywny plan dnia.
ポーランドに来まして1年になりますけれども、今回初めて、富士市にやってまいりました。
Już od roku jestem tutaj w Polsce i po raz pierwszy odwiedzam dzisiaj Łódź.
1年間ポーランドで仕事をして、ポーランドが大好きになりました。
Że przez ten rok zacząłem kochać Polskę.
Siły, wytrwałości, byśmy mogli wielokrotnie się spotykać w tej Polsce. Dziękuję bardzo.
Aj! Międzynarodowy akcent kampanii pomału dobiega końca. Teraz powrót do biura, tam spotkanie ze sztabem, podsumowanie dnia i zaplanowanie działań na ostatnie dni kampanii.
Pan ma być prezydentem, pan ma czyste ręce. To jest. Oby tak było. Ale proszę pani, to nie miejsce.
No i okazało się, że nie dość, że naszego kandydata czeka jeszcze koncert, to w dodatku recital tradycyjnej pieśni japońskiej trochę się przedłużył, dlatego też wymknęliśmy się niepostrzeżenie, aby zobaczyć, co w tym czasie dzieje się w jego sztabie. Chodźmy.
Proszę.
Dziękuję.
Regulowanie mają tę konferencję. Trzeba było
Przepraszam, żeśmy się spóźnili, ale kultura Japonii nas tak wciągnęła przez Chopina, że no nie można było się oderwać. Żeby wszystko było jasne, dowiemy się jeszcze, co Państwo ode mnie oczekują.
Zostania prezydentem.
W pierwszej turze.
Tu jeszcze nie.
Sto lat, sto lat, sto lat, sto lat, niechaj żyje nam. Hej! Sto lat, sto lat, sto lat, sto lat, niechaj żyje nam. Hej!
Tu jeszcze tak, 36 podpisów od razu już jest.
Panie prezydencie, od całego komitetu wszystkiego najlepszego.
Dziękuję bardzo, ale czy komitet musi to wykazać potem?
A na koniec dnia okazało się, że dzisiaj w ogóle są urodziny pana Włodzimierza Tomaszewskiego. Zobaczymy, jaki prezent zgotują mu mieszkańcy w głosowaniu 21 listopada. Zobaczymy.